Cześć, witam was w kolejnym filmie z Farming Simulator dwadzieścia pięć. Tym razem będzie to film, w którym będziemy sadzić kukurydzę. Mm, to zboże, które miałem tutaj zebrać, zebrałem. Się kończy talerzować i będziemy tutaj wszędzie talerzować. Eee, będzie pracownik. Skończyłem te żniwa, tam nawet stoją przyczepy. Tutaj kombajn, tak jak mówiłem, postawiłem w tej wiacie. On da się tędy wyjść, to fajnie. Jakiś pilot jest. Czego to? Ja nie wiem. Może od bramy. A nie wiem, tutaj bynajmniej wsadziłem kombajn. Tak jak mówiłem, że to zrobię. Te drzwi mogę zamknąć? Tam mogę. Hmm. E, interesujące zjawisko. To weźcie, żebym ja tu wyjechał jakoś. Może ja bym po prostu zrobił tak, żebym sobie postawił header gdzie indziej, a kombajn tu by sobie stał. Można tak zrobić. To już szybko tutaj ustawię ten kombajn. Co mogę zrobić cięcie i widzimy się, jak ogarnąć ten kombajn. Dobra, widzę, właśnie wjechałem. I ogółem zaczęło padać. Zobaczcie, są mokre opony. A wjechałem i nagle wyschły. Trochę nielogiczne. Pozamykamy sobie tutaj kombajn. Zamknięty header tutaj stoi. Patrzcie, może będzie to... O, tutaj patrzcie, jak to super wygląda, te zabłocone koła. Mega fajnie. Dobra, jedziemy do puszczu odcinka. Teraz tak. Nie chcę sprzedawać, tylko chcę go naprawić. Bo nie powiem, że nie stracił moc, ma sto godzin pracy. Więc no to jest dość mega dużo jak na maszynę. I z siewników chciałbym sobie kupić tego Amazona, ponieważ ten ma no, półtora metra więcej, ale ma trzy razy mniejszy zbiornik. I do tego jedzie tylko dziesięć na godzinę. Ten w ostateczności bym kupił, ale to trzeba dołożyć piętnaście tysięcy. Więc postanowiłem, że kupię sobie ten, tutaj nic nie można zmieniać.
Kupujemy go sobie. A, oj, nie to. Widzowie, musiałem na chwilkę zrobić cięcie. Tutaj nasiona muszę sobie kupić i to będą o te nasiona. Sobie dwie takie palety. A w sumie trzy, żeby były na przyszłość. Zobaczmy, jak wygląda ten Amazon. Ja w deszczu jeszcze się okaże, że zaraz nie można siać w deszczu. Ale raczej można. Czego sobie. Mi trochę przypomina rozrzutnik nawozu, nie wiem czemu. A to jeszcze nawóz może mieć, no. Dobra, to git. To się niech napełnia, a my jeszcze nawóz kupimy. Dobra, widzowie, znowu musiałem zrobić chwilowe cięcie, ale już tutaj napełniliśmy, zamkniemy sobie pokrywy. Jak to wygląda tutaj? Yy, kukurydza, sorgo, słoneczniki, soja, rak cukrowy. Może niedługo zrobimy żniwa soi. Oj, znak posrać. Patrzcie, jak mi przód podnosi w ogóle. Dobra, yy... Tutaj mamy z kukurydzę wybraną. Yy... Tak się rozkłada siewnik, dobra. To jedziemy na gospodarkę. I będziemy sobie siać. Jak patrzyłem, to od momentu ostatniego odcinka że software nie wydał żadnego moda. Tylko te, co mieliśmy. Idziemy sobie na gospodarkę. No jeszcze tak, on ma tu bardzo dużo terenów pokrytych drzewami. Więc nie wiem, czy to jakieś wycinki nie zrobimy, ale to ma taki chyba urok Ameryka. Tutaj idziemy, nie, tutaj wjazd na gospodarkę. Tutaj trzeba jechać. Ło! Ale bym przegrzmocił.
To chyba gdzieś tu będzie ta gospodarka. Na to pole. My w ogóle mamy jakieś cztery wjazdy na tą gospodarkę. Mamy tu przez tory. Tam. Tu. No sporo ich jest. Dobra. Wjeżdżamy sobie na pole. Tylko jeszcze zobaczę szybko, bo prawdopodobnie no. Dobrze myślałem. Pojadę tutaj zatrudnić pracownika na to pole. Ale patrzcie, jak wyglądają te opony tutaj zabłocone. Super. Wyśmienicie się to według mnie wygląda. Cztery, okej, cyk. Czekaj, zaczął pracować, zaczął, dobra. A my sobie odpalamy G P S-a. Hmm, kąt przejazdu, postęp. Okej. Dobra, jedziemy. Tutaj chyba nie będziemy najpierw robić okręg, tych, jak to się nazywa? No tych dookoła. Bo tutaj, e, mm, no jak siejecie, to no wiecie o tym. A no dobra, zrobimy, bo się zaraz wkurzę. H. E, rozłożyć trzeba siewnik. Włączyć. No i opuścić. Jedziemy. Kukurydza na pewno, na pewno. Nasieje się w końcu? Sieje się, bo nie wygląda, jakby była posiana. Mogłem wziąć tamten ciągnik, bo ten nie ma maksymalnej prędkości, raczej nie będzie miał. Patrzcie, jak już się obłóciły, ubłociły te koła. Zazwyczaj będę go pewnie podpinał do tamtego ciągnika. Ogólnie to większość maszyn podpinam do tamtego. Tylko na przykład siewnik i kultywator zazwyczaj jeździ przy tym. Ale no, co zrobić? F P S-y stabilne. Fajne jest w tym siewniku, że jest nawóz od razu. Te kółeczka takie małe są takie fajne.
Przez tych pracowników zbankrutuję. Jednocześnie się wzbogacę, bo większość pracy to jednak oni wykonują za mnie. Więc to by nie było żniw na przykład. E! Podniosłem to przypadkiem. A jedziemy dalej. Załączyć linię trzeba i... Znaczy no nie trzeba, ale... Po prostu wygodniej mi jest wtedy jeździć. Podobają mi się mega te... Widzicie, takie realistyczne to jest. To było to tutaj. Jak tutaj sobie z kultywatorem. Dobrze. Poza odcinkiem pewnie naprawię tego drugi ciągnik. Ale nie chcę teraz na odcinku jechać tego robić. No jedziemy jedenaście na godzinę, a z tego co pamiętam mogliśmy jeździć dwanaście. Czasem jedziemy nawet dziesięć, więc to jest zależne. No teraz na przykład jedziemy trzynaście, więc no, jak mówię, to jest zależne. Możecie również w komentarzu napisać, jaki chcecie film, co żebym robił na tym filmie. To mega mi by ułatwiło wymyślanie tych pomysłów. Ale długich to mogli to zrobić zakrętem po prostu. Taki mały mijaczek będzie, ale taki mały to tam. Planuję w przyszłości kupić sobie na pewno lepszy ciągnik i się zastanawiam albo nad kultywatorem lepszym, albo nad lepszym siewnikiem, takim, który by mi spulchniał glebę automatycznie przy przejeździe. Ale raczej chyba pójdę w ten siewnik, bo to mi bardziej by zwróciło. Szybciej by się raczej zwróciło. A jeśli bym miał... I tak czy jakbym tak wolno pracował z siewnikiem, więc no, to nie miało żadnego kompletnie sensu.
Jedziemy. Ja odpalę tempomat i... Patrzcie, w ogóle według mnie trochę mało jest tych kombajnów. jedenaście tylko. To jest tak trochę mało. Światło sobie już może włączymy. To jest według mnie tak trochę mało, tylko jedenaście kombajnów. Znaczy może po prostu mi się tak wydaje przez to, że to idziemy tak w dół. Ale to nie wiem. Ciągników ile tu? No, ciągników nie jest jakoś mało. Czekajcie, a ile ma ten ciągnik z modów? Ten, on ma sto siedemdziesiąt pięć koni. Jakby taki sobie kupić, chociaż to jest drogie maszyny już. E, bo jak gazu dodaję zamiast hamować. Pedały mi się pomyliły. Dobra, mm, w małych ciągnikach, nie wiem, może tego Deutz-Fahra? sto cztery, a nie, on ma mało koni. Średni ciągnik by było trzeba ogarnąć. sto pięćdziesiąt koła. To było trzeba zrobić potężne żniwa jakieś. Może ta kukurydza nam pomoże. Mogłem wziąć jednak tamten ciągnik. Jak on sobie radzi z tym kultywatorowaniem? No on już ko- kończy praktycznie, tak? No mu zostało teraz to przejechanie wokół pola. Już pięknie wyglądają te koła. Widzę, że chyba będzie praca po nocy, bo jest dziewiętnasta trzydzieści cztery. Zobaczmy w ogóle, jak tutaj przestanie padać. No do dwudziestej pierwszej będzie padać. Więc no. Patrzcie, jak przejdziemy siewnikiem, to normalnie gniecenia znikają. Tam jak wyjdziemy z save'a. Z jednej strony to dobrze. Dla niektórych to dobrze, dla niektórych źle. Dla naszego komputera to raczej jest dobrze, że znikają.
Cały czas opuszczony? Jest, bo tak wolno jedzie. Dobra widzowie, myślę, że zbliżamy się już do końca tego filmu. Chciałbym was bardzo podziękować i zachęcić do subskrypcji i do łapeczki, czego często nie robię. W następnym odcinku pewnie będą żniwa kukurydzy. Ja się już z wami żegnam. Cześć.